No, cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani, dzisiaj sobie zrobimy czytanie na pełnię w byku, które będzie miała miejsce dwudziestego ósmego października o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia cztery. Ta pełnia w byku mm, nazywana jest też często y, krwawym księżycem, ponieważ może przybrać czerwoną barwę. Kochani moi, pełnia księżyca w byku to czas, by zaprzestać bujania w obłokach, żeby stanąć mocno na ziemi, przepracować wszelkie negatywne uczucia, z jakimi się zmagamy. Mówi o tym, aby odnaleźć równowagę między namiętnością a bycia zbyt intensywnym. W tym czasie nasze problemy finansowe mogą stanąć na ostrzu noża. Powinniśmy zwracać większą uwagę na płynność finansową. Kochani, ale to nie wszystko, ponieważ ta pełnia w byku będzie miała miejsce, w pełni byku będzie miało miejsce również zaćmienie, co może spowodować nagłe zmiany, które przygotowują nas na nowe początki. Mogą być poruszone nasze emocje, możemy poczuć niepewność wobec przyszłości, ale to czas, gdzie będziemy odkrywać różne prawdy, które spowodują nasz wewnętrzny wzrost. To jest też czas zakończenia cyklu zaćmień Byk-Skorpion. Bardzo trudny czas, który miał wzmocnić nasz charakter. Będzie możliwość też zaobserwowania transformacji, która trwała ostatnio, ostatnie dwa lata, więc możemy zobaczyć, jak nasze życie, jak my sami się w ciągu tych dwóch lat zmieniliśmy. Zaćmienia wskazują duszy właściwą drogę, powodują wzrost, pogłębiają świadomość, pomagają też pozbyć się starych przekonań. Pluton zwiastować będzie mocne zakończenie, konkretnie <clears throat> i konkretne działania. Pozwoli pozbyć się blokad. Czasami będzie konieczne pogodzenie się z trudnymi prawdami. Natomiast Mars i Merkury zaostrzą konflikty. Możemy w tym czasie nie wytrzymać naszych emocji i powiedzieć coś, co od dawna nam na tym serduchu leżało. To może wywołać konflikty, ponieważ no i inni też będą tak funkcjonować. Będzie taka energia. Energia byka nie znosi też zmian, co opóźnia wzrost. Nie chce wychodzić ze swojej strefy komfortu, a ta, ta pełnia z tymi zaćmieniami do tego właśnie nas namawia. Dobra, kochani, nie przedłużamy i jedziemy z czytaniem.
Czytanie na pełnię dla ryb. Kochane rybki, rybeńki, już patrzymy, co dla Was na pełnię. Co dla Was, moi kochani? Co się dopełnia podczas pełni? Na co powinniście uważać? I nowa droga. Yy, hmm? Kochani, co się dopełnia? Bardzo duże, istotne zmiany w Waszym życiu. Idziecie z czymś mocno do przodu, yy, nie odwracacie się za siebie. Znaczy, może jeszcze odwracacie się, tak jak tutaj y, pokazuje nam ten młodszy, mniej y, dojrzały człowiek na tej karcie. On się odwraca, ale Wy wchodzicie w energię tego starszego mężczyzny, który on już się nie odwraca, on już widzi perspektywę zmiany. To są konkretne zmiany, przeprowadzki, to są zmiany miejsca pracy, to są poważne decyzje, które mówią o tym, że odcinam się. Bardzo logiczne, konkretne, poważne zmiany, odcinacie się i idziecie w nowe. Bardzo pozytywna karta na tym miejscu. Słuchajcie, to może być też decyzja o braku kontaktu z kimś. Odcinacie się od jakiejś toksycznej relacji, od jakiegoś związku, zostawiacie, zostawiacie już to za sobą i bardzo dobrze. Karta dla Was, powinniście w tym postanowieniu wytrwać. Powinniście wytrwać. E, tutaj troszeczkę, o, za bardzo światło. E, nie zmieniajcie decyzji. E, jeżeli już podjęliście jakąś decyzję o jakiejś zmianie i ktoś, na przykład o zakończeniu relacji z wracaczem, to powinniście wytrwać w tej decyzji. Taka jest karta dla Was. A jeżeli na przykład postanowiliście, że chcecie zmienić swoje życie, chcecie zmienić pracę i nagle pojawiają się wątpliwości, to yy, karty tutaj radzą, aby wytrwać w, to, w tej swojej pierwszej decyzji o zmianie. Mhm. Na co powinniście uważać? To ciekawe, kochani, na króla monet. Może być to yy, szef, nie musi być. Yy, coś, co może Was zaślepić, chęć zysku, ale też takie poczucie stabilizacji. Yy, Możliwe, że nagle Was ogarną jakieś wątpliwości, czy nowa droga da Wam to poczucie stabilizacji, czy nowa praca, czy miejsce, zmiana miejsca zamieszkania. Mogą być tutaj również zupełnie przeprowadzki mm, za granicę, ale to może dać Wam jakby zwątpienie, na to powinniście uważać, nie wątpcie.
Nie wątpcie w tą swoją decyzję. To może Was powstrzymać przed sukcesem. Ten król monet, albo szef, albo ojciec, bo to może być też ojciec. Zobaczcie, i znowu dziewiątka buław. Bardzo podobna trochę energia. I która również mówi o tym, żebyście bronili swojego zdania. Tu jest obrona, może być tłumaczenie trochę komuś czym coś, yy, walka. A tutaj mamy typowo obronę. Brońcie swoich decyzji. Brońcie swoich decyzji. Nie poddawajcie się. A niedługo przyniesie to efekty i to w postaci, zobaczcie, dziesiątki monet. To nowa perspektywa. Perspektywa założenia nowego domu. Perspektywa niesamowitej stabilizacji finansowej. Ułożenia sobie życia, domu, pracy. Mamy tutaj ogromny sukces, więc jeżeli faktycznie byliście w takiej energii, że chcecie coś zmienić, chcecie zmienić relacje, chcecie zmienić coś w domu, tutaj przeprowadzki, zmiany pracy, pójście w jakimś kierunku od nowa, zmienienia bardzo istotnych spraw, no to ta stabilizacja y, będzie dla Was przeszkodą, a Wy powinniście obronić tych swojej pierwszej myśli, tych swoich decyzji. Zobaczcie, jeszcze cesarzowa. Naprawdę tutaj mamy niesamowitą energię y, miłości, rodziny, domu i y, finansowo, satysfakcji finansowej. Naprawdę bardzo mocne, mocne karty. Będziecie w energii dostatku, w energii miłości. E, namiętności tutaj również nie zabraknie. Również nie zabraknie. Jeżeli, kochani, gdzieś jesteście w stałym związku i tej namiętności e, zabrakło, to karta jest e, rada, aby podsycić ten ogień w łóżku i to da też um, bardzo dużą satysfakcję w związku. Troszeczkę rozbudzić ten ogień namiętności. To też taka rada dla stałych par. A dla singli, no kochani, wydaje mi się, że tutaj naprawdę jest możliwość, otwórzcie się na relacje, bo jest możliwość, dziesiątka monet, stworzenia bardzo stabilnego związku, bardzo stabilnego i bardzo ognistego. Mhm. Ktoś, kto się pojawi, potencjalny kochanek, kochanka, może się okazać osobą, która będzie chciała układać z wami życie.
Mm. Pięknie. To tyle, kochane rybki. Trzymam za Was kciuki. Do usłyszenia już niedługo. Pa!